Ok, otworzyliśmy sobie te saszetki. Ja poza filmem uzupełniłem album i teraz Wam zaprezentuję, jak on właśnie wygląda. Barcelona wygląda tak. Atletico tak. Real Madryt tak. Valencia. Bayern Monachium. Borussia. Lipsk. Bayer Leverkusen. Manchester City. Liverpool. Chelsea. Tottenham. Juventus. Napoli. Inter. Co prawda tych kart jest mało, no ale to było tylko 30 saszetek, więc nie mamy się czego spodziewać. Atalanta. PSG. Lille. Benfica. Genk. Zenit. Galatasaray. Red Bull. Salzburg. Olympique Lyon. Tutaj są już karty taktyczne. Man of the Match. Klub 100, 3 karty się udało nam trafić. MVP-ki. Tutaj mamy jednego, przepraszam, dwa Centuriony i 3 karty Pro. Przepraszam, więcej, 4, 5, 6, 7 kart Pro. Jednego Record Holders, Hat-Trick Hero i tutaj kolejny Hat-Trick Hero. No i tutaj limitka Aguero i limitka Salaha. I też w tych kartach, które były, co miałem na początku, były też karty Super Squad. Nie ma ich tutaj wymienione w naszej, oj, przepraszam, checkliście, ale przeczytałem, że karty Super Squad są w angielskiej wersji, więc mamy komplet 15 kart Super Squad.